Kolejny śmietnik i tutaj mamy, prawda, już pewne rzeczy wyskakują. Tutaj widzimy jakieś sprzęty domowe wrzucone, kuchenne, łyżki i łyżki. Tutaj garki, prawda? Inne talerze, perele. Tu też trochę wybrałem fajnych rzeczy. Na przykład lustereczko z zespołem Abba. Trochę pomalowane, ale fajne. Tutaj bardzo fajne, podobało mi się. Porcelanka taka. Indiana. Z, o, z kolumną Zygmunta. Ładna, nieobita. Indianin. Tutaj też jeszcze wyciągnąłem z makulatury papier śniadaniowy z P R L. Takie sprzęty, może się przyda, nożyczki. Eee, wzory wykroje, czasopisma. Noż, prawda, o szyciu. No i makutra z Bochni oczywiście tutaj. Jeszcze jest. No jeszcze narzędzie kuchenne. Jakieś piny. Jest. Bolesławiec, przepraszam, nie Bochnia. Ładna, nieobita. No i tutaj jeszcze będziemy mieli coś do sprawdzenia. Zobaczymy, co tam wy-, wyskoczy. O, Aneta Kręglicka, Miss Świata. Miss World osiemdziesiąt dziewięć. Ważne wydarzenie. Dobra.